Zobaczcie sobie, to są te trzy samce, które będą dzisiaj na filmie. The Clark 613 Inbred. Patrzcie, jak on się świeci na moich produktach życia. Ramzes, wnuk sławnego Ramzesa. Tak samo ten błysk, te zdrowie w tych gołębiach. Fenomen. I wnuk sławnej Sztampary. On też wygląda jak ta jego babcia, ta Sztampara, też niebieska białolotka. Van Roy razy Jansen Barcelona. Van Roy wygrał pierwszy konkurs przeciwko 80 tysięcy gołębi i 1,5 godziny wyprzedzenia. Nasze pary podstawowe. Ramzes, Sztampara, De Klak i tu De Klak 613. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń od razu mój telefon 0049 15 11 290 15 11. Na sprzedaż trzy super samce. De Klak 613. Piękny niebieski Jansen. Sztampara samiec. Niebieski pstry. I Ramzes samiec. Wszystko ptaki z mojego rozpłodu. Dwa roczne i jeden dwulatek. Zapraszam na film. 825, 825, The Clark 613, Purebred Jansen, czysty Jansen, The Clark 613. Po oryginałach. Patrzcie, jak te gołębie się błyszczą. Dostali teraz kurację produktem Titanium i Alfa przez 5 dni. Przekonaj się sam do jakości moich produktów. Są super skuteczne. Piękne skrzydło. Gołębie zadbane. Czyściutkie. Bez piórojadów. Stali już kurację na kokcydię i robale. Moim super produktem ASCAPILARCOCCI. 1,5 ml na litr wody przez 5 dni. Można go dawać nawet ten produkt, jak są małe w gniazdach. Jest 100% skuteczny. Hodowcy dzwonią. Nawet wielkie glizdy, wszystko wychodzi z tych gołębi.
Patrzcie, jakie zdrowe. Pokażę wam go w klatce teraz. So, tu jest ten deklak na adresówce. I macie film. Nikt wam nie powie, że to nie jest oryginał z hodowli Kulbacki. Patrzcie, jaki pięknie zbudowany. Tak jak lotnik. Bo to jest tych oryginałów, z tych lotników najlepszych od Deklaka. A nie co teraz rozmnażają te wielkie kury takie. Tylko rodowód, rodowód, rodowód. Tu macie oryginała. Z adresówką. Roczniak. Pióra mają fenomenalne na tych nowych, nowych produktach Titanium i Alfa. Piękny samczyk. Super zbudowany. Fajnie leży to w ręce. Z najlepszym pochodzeniem. Deklak, czysty Jansen. Patrzcie, jak on się błyszczy. Oko Deklaka 6,13. Przepiękny samiec i super oko rozpłodowe. Jak te Janseny stare Deklaki. Jos van Limpt, Deklak. Przodki tego gołębia same Holendry.
Tutaj mam wnuka Ramzesa. Prosto z rozpłodu. 19 rok, 28, 13. Silny samczyk. Czerwony szali. Super leżą w ręce te moje gołębie. Z adresówką, with address ring. Czyściutkie, zdrowe. Ani jednej wszy, nic. Odrobaczone moim super produktem ASCAPILARCOCCI na robaki i kokcydie. Białe nosy i super upierzenie. Te gołębie są takiego jeszcze połysku po tym nowym produkcie Titanium i Alfa. Spróbuj sam, przekonaj się. I 4 razy pod rząd dostawają moje rozpłodowy też Atlantis. Super minerały z Morza Czerwonego. Są tam też algi, korale, różne korale, muszle różne. Najlepsza jakość, jaką istnieje minerałów. Minerały, elektrolity, 6 owoców morskich i 8 żył. Wszystko w jednym produkcie. Jeżeli masz jakieś pytania, wyślij SMS-a lub zadzwoń, wyślę Ci cały plan produktów. 28, 13. Pięknie Ramzes. 28, 13. Błyskawica. Na zielonej adresówce. Patrz, jaki pięknie zbudowane. Są prawdziwe gołębie sportowe. Na takich gołębiach można sobie całe stado zbudować. Super zadbane, aż się błyszczą. 5 razy pod rząd teraz zostali. Titanium i Alfa produkt.
Nakarma smoła, omega i diesel. Raz w tygodniu kamikadze, ten naturalny doping, siła. Rozpłodowym daję raz w tygodniu kamikadze, lotnikom 2 razy w tygodniu. Raz przed wkładaniem i raz po locie. I tak cały rok tak robię, żeby ich do tego nauczyć, do tej siły. Cały plan, co kiedy podaję, wszystko dostaniecie razem z produktami i z gołębiami. Śmietanka 2 razy w tygodniu, mleko 2 razy w tygodniu, magiczne mleko Kulbackiego, oryginał. I te nowoczesne grzyby tak samo. 3 razy w tygodniu. Razem z omega, z dieslem lub smołą. 5 różnych gatunków grzyb, nowoczesny produkt, plus dzikie zioła. Jak ta paczka otworzysz, to cała kuchnia to pachnie. Bardzo intensywnie. Całkiem nowy produkt. A to jest wnuk sławnego Ramzesa. Piękny czerwony szalik. Moje wnuki Ramzesa lecą na całym świecie u różnych mistrzów, nie tylko u mistrzów Polski, ale także i w Niemcach, i we Francji, i we Szpanii, w Portugalii, w Ameryce, w Kanadzie, wszędzie. I w Dubaj, teraz Oman, Kuwait, wszędzie. I do Dubaj, i Katar poszli gołąbki, i do Pakistanu. To leci wszędzie. Sama siła w tym gołębiu. Oko wnuka Ramzesa. Przepiękne oko rozpłodowe. Ten pierścień to aż grubo tam ma. 12,69. Wnuk sztampary. Piękny niebieski pstry białolota.
Patrzcie, jakie piękne upierzenie. Czyściutkie, bez piórojadów. Na białym gołębiu widać to jeszcze lepiej. Biały nos, bielszy niż śnieg. Super upierzenie. Fajnie leży w ręce. Wspaniały gołąb. Naładowany tymi produktami, jeszcze żreć został z samego rana. Aż pachnie na te produkty. 12,69. Wnuk sławnego Ramzesa. Van Roy, Rufek, 1,5 godziny wyprzedzenia na powyżej 80 tysięcy gołębi. Nasza sztampara, nasza podstawowa para. To był ciemny Van Roy, ciemny biały lota i niebieska pstrata jak on, jego babcia. I takie podobne oko miała do jak on. Ona pochodziła znowu z Janzem Barcelona. Gołębie twarde na średnie i dalekie dystanse i szybko dojrzewają. Jak odsadzasz młode, to już na drugi dzień na klapie siedzi. Super pochodzenie, ale co najważniejsze, to super leci. To jest też jedna część rodziny Ramzesa. Bo ten cały Ramzes pochodzi po 109. Deklak razy Moleman Witnos Kadet razy siostra od Sztampary. Oko od samca wnuka Sztampary. Wow, ale oko rozpłodowe. Fenomen. Przepiękne kolory. Jednak ta omega to oczy jeszcze lepiej upiększa. Tam jest bardzo dużo pigmentów. Super środek omega.
I te pióra jakie fajne. Coś wspaniałego. Wnuk sławny sztampary. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń. Wysyłam gołębie bezpośrednio na twój adres, obojętnie gdzie mieszkasz. Czy w Polsce, czy w Ameryce. Obojętnie gdzie. Wysyłki idą na cały świat. Wszystko organizuję. Opłacam. Ty już na miejscu nic nie płacisz. Kurier przywozi. Oddaję paczkę i załatwione. Razem z gołębiami wysyłam rodowody i można też razem wysłać produkty, wtedy jest tylko jeden transport. Przepiękne oko. Pozdrawiam i zapraszam do współpracy. Cześć koledzy.
Cukier, trucizna niszcząca organizm. Nadużywanie cukru nie tylko niszczy zęby i kości, ale dosłownie rujnuje cały organizm gołębia i zaburza prawidłowe funkcjonowanie.
ਹੋ ਲਾਵਾਂ ਇਸ਼ਕੇ ਦੇ ਅੰਬਰੀ ਉਡਾਰੀਆਂ, ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਚੜੀਆਂ ਖੁਮਾਰੀਆਂ।
ਕੁਛ ਤਾਂ ਸਾਡੇ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦਿੰਦਾ।
ਗਿਆ ਪੈਰ ਇਸ਼ਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਵੱਸ ਦੀ।